Jeden. Siemaneczko ludziska. Dzisiaj połowimy ryby. A kto mi tam jest? Cześć.
To ja, pan DJ. Siema.
DJ już jest chyba stałym u mnie tam na nagraniach coś tam. To jest serwer tymczasowo przejęty. Chociaż tu był początkowo od DJ-a.
No, nie wiem, jak to się stało.
Powiedział, kiedy zrobił pomnik. Chwila. Musimy tu przejść. Tak, teraz taki kolej ma. Dobra. Tutaj są informacje, różne portale nie ogarniają chyba. Taki spawn sobie króciutki.
A po co wielki?
O, lepiej czasem mniejszy, a ładniejszy.
No.
Tu są skrzynka co 2 godziny.
Oj, wbił nasz założyciel.
Współzałożyciel.
Nie, to jest założyciel.
No, dobra.
Czemu on ma spawn?
Tutaj są...
Czemu on jest na spawnie? Ej, napisz coś, ty jesteś na spawnie, to napisz coś.
Nie jestem na spawnie.
To on gdzieś jest indziej chyba.
Chwila. No jaki by tu was? W sumie... Na ten muszę pójść i sobie wziąć. No. Ten warp. Chwila. Zobaczymy takie... Co mi na razie tylko.
No.
Tutaj taki hotel. Będzie wesoło. Hotel aż do nieba. Warp.
Na jakim jesteś?
Poszedłem na warp rangi, jak to. To jest tak, Soko, VIP, Super VIP.
Są takie rangi. Budowniczy, admin. Ech, nie będę się w tym. Head admin, właściciel, założyciel, admin. Jeszcze jest youtuber, z tego co pamiętam. Ranga? Zaraz. Home. Tutaj DJ Campi.
No nie.
Tutaj portal do Netheru. Nie ja wymyślałem. Okrzyk.
Nie.
Nie dawajcie mu robić gildii. Taka rada, jeśli chodzi o styl. Bo on będzie dawał tylko to teraz, czuję.
No nie, wpadłem gdzieś.
To wyjdź. Skoro wpadłeś, to wyjdź.
Mądrze powiadasz, wiesz.
Czasem lekkie lagi, ale to już niestety nie wiadomo, czy to wina. To jest serwer magiczny.
Który coś chyba buduje.
To już jest magiczny serwer.
No.
No, SG też jest Magic. Magic server.
Mm.
O. Szkielet by chciał się ze mną PvP. Enderman też chce. Widzę. O. No i dobra, ludziska. No to chyba będzie na tyle.
No jakiś część.
DJ, gdzie? O. Stój, stój obok mnie. Co, z mieczem? Dobra. No to na razie. Na razie ludziska. Niestety Steven jestem. Pa, pa.